Wiersz 31. Reputacja. Dbać o reputację bardziej niż prawdę każdy człowiek woli. Z tak wielką przewagą, że nawet może i 100 razy, gdyż prawda bardziej niż krwawa rana boli. Więc reputacja może siać śmierć szybciej od zarazy. Reputacja z wiarygodnością się blisko przenika. Za mordę trzyma prawdę, gdy spod kontroli się wymyka. I choć prawda jest świętością, a świętość godnością, dziś kłamca może być świętym, bo cieszył się wiarygodnością. Więc dzisiaj można być świętym, byleby wierzyć, choć nie ma sposobu, by tę wiarę zmierzyć. Dlatego wiara stała się nadrzędną wartością, mimo że całkowicie na bakier z godnością. Reputacja trzyma w cuglach tajemnice, pilnuje jak pies, by nie wyszły na ulicę, strzeże fałszu, szczerzy zęby, pilnuje, by nie puszczać prawdy z gęby. Pcha się w bagno, duszę niszczy, by kruszyć skały, wyłoni się ze zgliszczy, krew upuści za namową kostuchy, sprzeda skórę i nie okaże skruchy.